Gdy w dwa tysiące szesnastym roku japoński biolog profesor Ohsumi opisał mechanizm autofagii, zrobiło się o niej bardzo głośno, do tego stopnia, że uznano ją za swojego rodzaju panaceum na wszelkie dolegliwości. No i biorąc pod uwagę wszystko to, co zapewnia nam autofagia, trudno ten proces za właśnie takowe panaceum nie uznać. Jednak tutaj pojawia się pewien problem, ponieważ proces autofagii jest aktywowany w stanie deficytu energetycznego i jak najłatwiej taki stan osiągnąć? No, za pomocą niejedzenia, czyli jeśli przestaniemy e, ową energię dostarczać z zewnątrz. E, Przyjmuje się, że procesy autofagii, takie głębokie procesy autofagii e, rozpoczynają się siedemdziesiąt dwie godziny po rozpoczęciu postu. No, dla niektórych osób jest to strasznie długi czas. Przyznam się szczerze, że ja też nigdy trzydniowego postu nie zastosowałam, ponieważ na szczęście istnieją metody, które przyspieszają autofagię i które umożliwiają nam szybciej wejść w proces autofagii. I dzisiaj chcę Wam o tym opowiedzieć. Opowiem Wam właśnie o tym, w jaki sposób możemy przyspieszyć proces autofagii w naszym organizmie. Zapraszam. Pierwszą taką metodą, która może nam pozwolić przyspieszyć autofagię, jest odpowiedni model żywienia. Tak jak mówiłam, autofagia zachodzi w warunkach deficytu energetycznego, ale oczywiście nie wystarczy, że przestaniemy jeść, żeby ona zaszła, ponieważ organizm ma zmagazynowane zapasy w postaci glikogenu w wątrobie czy też w mięśniach i przyjmuje się, że przeciętny człowiek e, potrzebuje około doby, żeby spalić te zapasy. No ale oczywiście nie musimy być przeciętnym człowiekiem i możemy stosować taki model żywieniowy, dzięki któremu nasze zapasy będą mniejsze. Musimy zdawać sobie sprawę, że wejście w proces autofagii jest bardzo indywidualną kwestią, uzależnioną od naszego indywidualnego, obecnego statusu metabolicznego i na pewno osoba, która spożywa standardową dietę, która zaczyna od śniadania o godzinie ósmej rano i kończy kolację o godzinie dwudziestej drugiej, dużo wolniej wejdzie w stan autofagii, zwłaszcza jeśli jest to też dieta wysokowęglowodanowa, obfitująca w cukry proste. Taka osoba dużo później wejdzie w stan autofagii niż osoba, która spożywa dietę niskowęglowodanową, która stosuje intermittent fasting i której organizm jest przyzwyczajony, że z łatwością przestawia się na czerpanie z zapasów. Także stosując wszystkie te diety, o której tutaj wspomniałam, intermittent fasting, dietę ketogeniczną, dietę niskowęglowodanową, też dietę niskobiałkową, Zagwarantujemy, że łatwiej będą nam dostępne procesy autofagii i szybciej w nie wejdziemy. Także jeśli zdecydujemy się na pełną głodówkę, jeśli wcześniej będziemy na takim modelu żywieniowym, to na pewno z większą łatwością e, przyjdzie nam stosować tą głodówkę i też szybciej zajdzie autofagia. A jeśli chcemy zintensyfikować i przyspieszyć maksymalnie te procesy, to możemy też pomyśleć o suchej głodówce, o której ja tutaj na kanale mówię i o której yy, mówi się, że tutaj procesy autofagii zachodzą już trzy razy szybciej, czyli w pierwszej dobie. Drugą metodą, która pozwala nam przyspieszyć wejście w autofagię, jest sport, wysiłek fizyczny. E, tak jak mówiłam, jeśli autofagia zachodzi w stanie deficytu energetycznego, no to tutaj spalając dodatkowe kalorie, zapewnimy sobie, że wejście w autofagię nastąpi szybciej. A jeśli chcemy, by nasz trening był jeszcze bardziej skuteczny w stymulowaniu procesów autofagii, to warto zastanowić się nad treningiem na pusty żołądek, kiedy to nasze zapasy glikogenu już są uszczuplone i wówczas trening, intensywny trening uszczupli jeszcze bardziej, jeszcze szybciej. I też można stosować trening interwałowy o wysokiej intensywności, o którym mówi się, że jest jeszcze bardziej skuteczny w stymulowaniu autofagii niż inne formy ćwiczeń. Trzecią metodą przyspieszania procesów autofagii, o której chciałam tutaj powiedzieć, a o której mało się mówi tutaj w tym kontekście, jest stosowanie kriokomory i sauny. Są to metody hormetyczne. Jeśli oglądacie mój, mój kanał, to wiecie, czym one są. Jeśli nie, to zapraszam do obejrzenia. Chodzi tutaj o to, że małe dawki stresu sprawiają, że nasz organizm się wzmacnia. Następuje to na wielu poziomach, poprzez wiele mechanizmów i niektóre z tych mechanizmów ułatwiają wystąpienie procesów autofagii i przyspieszają ich wystąpienie. Poza tym obie te metody zwiększają deficyt energetyczny naszego organizmu i też poprzez to przyspieszają wystąpienie autofagii. Badania pokazują, że ekspozycja na ekstremalne zimno y, zwiększa procesy autofagii neuronalnej, chroniąc przed wystąpieniem chorób neurodegeneracyjnych. Y, I co ciekawe, badania pokazują też, że y, fajnie stymuluje wystąpienie procesów autofagii taka zmienna ekspozycja na zimno i gorąco. Po czwarte, aby zagwarantować sobie optymalny przebieg procesów autofagii, musimy zadbać o zdrowy, optymalny sen. A jak zapewne słyszeliśmy, najzdrowszy sen jest to sen przed północą, ponieważ to właśnie wtedy najbardziej intensywnie zachodzą procesy odnowy komórkowej i wówczas uruchamiane są mechanizmy umożliwiające wystąpienie procesów autofagii. Zgodnie też z badaniami sen przerywany w sposób znaczny zakłóca wystąpienie autofagii, także dbajmy o to, żebyśmy mieli optymalne warunki na zdrowy sen siedmiu, od siedmiu do dziewięciu godzin każdej nocy. I po piąte, chociaż autofagia jest o niejedzeniu, to istnieją pewne produkty, suplementy, przyprawy, które stymulują wystąpienie procesu autofagii. I jest to kawa, stąd tak właśnie popularne jest picie kawy przez osoby, które są na przykład na intermittent fasting. Też kawa hamuje łaknienie, ale też przyspiesza i nasila wystąpienie procesów autofagii. Zielona herbata, kurkuma, imbir, czy też wszelkie grzyby medyczne, takie jak kordyceps, które poza stymulowaniem procesu autofagii mają szereg innych korzyści zdrowotnych. Widzimy więc, że wszystko to, co sprzyja wystąpieniu autofagii, sprzyja też optymalnemu zdrowiu. Także dbajmy o to, żeby nasze nawyki były zdrowe. Wówczas nie będziemy musieli sięgać po tak drastyczne metody, jak dłuższe głodówki, kiedy to będziemy musieli uruchomić naprawdę głębokie procesy autofagii, a tak to jest, że u osób zdrowych procesy autofagii przebiegają sprawniej i przebiegają z większą intensywnością i łatwiej je wywołać niż u osób chorym, którym tak naprawdę te procesy by się bardziej przydały. Także myślę, że te rzeczy, o których mówiłam, są stosunkowo łatwe do zastosowania. Ja je stosuję już od wielu miesięcy, jeśli nie lat, i uważam, że dają nam wspaniałe poczu- samopoczucie, doskonałą energię i naprawdę w momencie, kiedy staną się nawykami, po prostu z łatwością wdrażamy je w życie codzienne. Dziękuję, do zobaczenia.